Cześć, jestem Przemkowskyy, nas bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jedziemy z kolejnym filmem, bo czemu by nie? Dzisiaj spotkamy się w grze dla prawdziwych mężczyzn. Pamiętam The Red, bo jestem takim nudnym człowiekiem, że nie mam, będę nagrywał każdą grę, która wpadnie mi w łapki. Też chciałem powiedzieć, że w filmie z TF-a nie ma miniaturki, ale mam problem z SFM-em, bo nie mogę dodać ognia w tle i tak dalej i do miniaturki, którą chcę zrobić. Więc na razie nie będzie. Jako ogarnę problemy, jeszcze dzisiaj miałem problem ze swoją myszką od teraz, więc no zrobię ten film bardzo na szybkości. Ogólnie każdy chyba wie, o co chodzi w tej grze. Bijemy ludzi. Ja tu zabiję tamtych, bo mnie wkurza ich muzyka. Ogólnie gra polega na biciu ludzi, Jezus Maria. Więc ogólnie daily trwa, będzie trzeci dzień. Boję się. Taki luźny odcinek dzisiaj. Kolejny w sumie. I nawet nie kolejny dzisiaj. No zostaw mnie. Ogólnie ta gra jest dość nietrudna, ale taki youtuber kiedyś ją nagrywał, którego już nazwy nie pamiętam. To głupia wariatka, ja zaraz zginę. O nie. Nie! Przepraszam bardzo. O nie. Złe miejsce, złe miejsce, złe miejsce, złe miejsce. To jest typowy amerykański bar. To jest koniec. No właśnie. To będzie długi odcinek, coś tak czuję. Ale mam nadzieję, że będzie się spodobać. Zostaw mnie. Wstawaj, klep się.
Boże święty, skąd oni się biorą? Wezmę sobie broń jakąś. Nie wstawaj. Leżeć. Jezus Maria, nie z krzesła. Ja chcę go sfokusować na siebie. To jest gra dla prawdziwych mężczyzn. Nie wiem, dawno z niej żadnego gameplayu nie widziałem w sumie. To ja sobie zagram i co? A i w ogóle w czwartek już jak film się pojawi. Też nawet mam pomysł, z czego on będzie. Będzie z takiej... Znaczy, z gry to mogę w sumie powiedzieć. Ale nie powiem, co będę dokładnie robił. Czyli w czwartek film z GTA San Andreas będzie. Ale nie powiem, co będę robił. Jestem takim okrutnym człowiekiem. To co? Nie wstawaj, wziąłem epilepsję. No to jest nie fair, no. Broni mnie biją, wszyscy mnie biją, nie wiem, co się dzieje. Nie to ciało. To dobić. O, mam taki atak. Jezus Maria, co się tyle dzieje, człowieku, ja nawet nie wiem, mięso. Tak wygląda przeciętny dzień w polskiej szkole. 100%. Nie wiem, czy potem wstanie. Nie wiem. Odejdź.
Nie, ja się nie chcę z nimi bić. O nie! No nie wszyscy naraz, no to było nie fair, no. Wszyscy mi zaraz mi zżera. To ja mam pomysł. To będzie ryzykowne. Dobra, zginąłem, poddaję się. Nie wiem, czy z tej gry by się jeszcze jakiś jeden film nie pojawił. Idziemy na łatwiejszą mapę, bo... No i trochę na modyfikarsach, bo tu można byłoby pograć i co tu mamy? To jest ogólnie taki randomowy film kolejny. No ale no w końcu daily jest, to trzeba wstawiać. Ten film, który nagrywam, będzie w środę. Dobra, zatańczmy. Tutaj weźmiemy sobie broń. Deutschland, Deutschland. Nie powinno chyba tego śpiewać. Skąd oni się... Podejdźcie. Gdzie są moje bronie? Czekaj, bo to jest nunchako. Nie, z tym to się nie chcę chyba bić. Znam Spinjitzu. O, ła! No nie mogę. Człowiek, uspokój się. Aha. Szybko poszło. Autentycznie się tego nie spodziewałem. Uwaga, lecę w...
A co się stało z tamtym gościem? Tu ma? To ja go, nie wiem, zabiłem. I tak to wygląda. To jest strona, zabieram. No, więc w minutę to przeszedłem ten level, no i w sumie nie wiem, co tu jeszcze by nagrać. Jak zamkniętymi oczami, czekaj.
Skoro tak bardzo tęskniliśmy, to nie chowajmy radości. Zamiast zamykać się w sobie.
Ja na Boga to nawet nie widziałem. No to pójdźmy sobie do salonu. Ja tam wybrałem parę rzeczy. I spróbuję wygrać ten poziom. Jak teraz zginę, film się kończy. To, tak. To jest... O Boże, to będzie strasznie łatwo zginąć. Boże, zginę, nie. Uciekam stąd. Dlaczego? Dobra, film się kończy. Lol.